Gość na 96 FM.
A u nas jak zawsze na antenie Radio Index rozmowy ciekawe o poranku się pojawiają. Teraz będzie o nowej inicjatywie, która w Zielonej Górze startuje właśnie, właściwie już ruszyła, wystartowała, no ale trzeba o niej porozmawiać i oczywiście ją też szerzej popromować. Z nami w studiu goście Igor Sołtys i Patryk Maćkowiak, Fundacja Rise. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchajcie, to przede wszystkim zacznijmy sobie od samego początku, bo ktoś być może pierwszy raz dzisiaj o was usłyszy, o waszej działalności. Igor, w ogóle skąd pomysł na projekt, który ma łączyć młodych, integrować ich, ale przede wszystkim też ich aktywizować?
Projekt powstał około 3-4 miesięcy temu z inicjatywy nas, jakby też młodych ludzi, bo średnia wieku nas wynosi praktycznie 25 lat, więc jest to inicjatywa od młodych, tak naprawdę dla młodych, ale i też nie tylko. Jest to jakby pobudzenie społeczności i lokalnej, i tak naprawdę szerszej, że nie ma coraz mniej jakby inicjatyw w mieście, które i łączą też charytatywność, ale też pobudzają młodych jakby do ruchu. Kiedyś były te liceliady, było wiele wydarzeń, teraz mogę też szczątkę uchylić, że tak już zaczęliśmy pracować z kuratorium oświaty lubuskiego i też będziemy wchodzić niedługo już też do szkół ze sportowymi eventami.
Bo wiesz, często jest tak, że młodzi chcą działać, chcą się oderwać od tych takich swoich domowych zakamarków, tego domowego zacisza, no i też wiadomo ekranu i tego, co dzieje się w sieci. I podejrzewam, że właśnie wasza działalność to jest też taki cel, żeby po prostu wrócić trochę do tego, co było kiedyś, czyli do tych takich spotkań i takiej właśnie obecności między ludźmi. Patryk.
Chcemy właśnie zarazić młodzież takim czymś, co było kiedyś właśnie, jak mówisz, że wieczorami, popołudniami się ludzie spotykali po prostu na boiskach, gdzieś na rolikach grali sobie, a nie non stop przed telefonami. No i wydaje mi się, że jak zaczęliśmy właśnie poprzedni turniej mieliśmy na lotniku, to naprawdę ludzie byli zadowoleni, fajnie spędzili razem czas, mieliśmy grilla, po prostu tak nie było żadnego tam płatności dużej, a ludzie przychodzili i fajnie się po prostu bawili z nami.
Na czym się, Igor, skupiacie? Na jakich formach aktywności? To jest sport, to jest może sztuka, muzyka, plastyka? Jak to w ogóle będzie wyglądało?
Oj, to jest duży temat.
Czyli spektrum jest duże.
To bardzo duże spektrum. Tak, zaczynamy na razie na spokojnie od części sportowych. Mogę uchylić, że w tym tygodniu można sprawdzać, będziemy mieli też wydarzenie we wrześniu muzyczne, które też będziemy niedługo ogłaszać, ale tak naprawdę planujemy się przejść też do innych stref, tak samo jak coś dla młodych przedsiębiorców, którzy zaczynają otworzyć swoje biznesy, żeby też inni się tak naprawdę też nauczyli tego. I tak naprawdę nie jesteśmy zamknięci. Jeśli ktokolwiek ma jakiś ciekawy pomysł, ale nie ma tak zwanej siły na przykład przerobowej, nie ma takiego wsparcia. Nasz zespół składa się z osób, które każda osoba zna się na swoje jakby rzeczy, czy to o zrobieniu socjali, nagrywaniu filmów. Maciek, ma ktoś pomysł? Zapraszamy z chęcią do nas. Zawsze pomożemy swoje cele i plany zrealizować.
Bo zawsze, wiesz, jest tak, że chciałbym, mógłbym, mam pomysł, ale nie wiem, jak zrobić ten kolejny krok. I czy wy właśnie, Patryk, w tych kolejnych krokach będziecie pomagali waszym odbiorcom?
No oczywiście, że tak, my właśnie chcemy ich jakby radzić, tak samo na przykład jak ja to miałem. Ja kiedyś grałem też na turniejach w koszykówkę I właśnie teraz się skończyły, to było na przykład w Krośnie, KO Street, bo się nazywało. To się skończyło, to naprawdę było znane na całą Polskę, to łączyło strasznie ludzi i właśnie oni mnie sami zarazili taką pasją do tego, że teraz ja chciałbym tak pomagać ludziom, jak oni mi pomogli. Dlatego właśnie chcemy wyjść taką samą inicjatywą i właśnie, żeby to wszystko tak ładnie wyglądało. No i po prostu zarazić ludziom znowu pasją do sportu.
Ta koszykówka się pojawia, więc wiem, że też robiliście event koszykarski ostatnio. Opowiedzmy o nim i jak on wyglądał, jeżeli chodzi właśnie o tą kwestię nie tylko organizacji, ale przede wszystkim zainteresowania.
Jeśli chodzi o nasze wydarzenie ostatnie, było to jakby pierwsza inicjatywa spod tego nowego szyldu, wiadomo, już kilka innych szyldów swoich miałem, ale na obecny moment mieliśmy około 150 osób, tak naprawdę przy pierwszym wydarzeniu, gdzie to jest naprawdę, jak na pierwsze wydarzenie, dość duża rzecz. Na obecny moment mamy teraz w sobotę kolejne wydarzenie, które mamy trochę zmienioną koncepcję, gdzieś już nie ma jakby wpisowego w postaci pieniężnej, tylko mamy rzeczy na schronisko, dlatego każda osoba, która ma po prostu chęć przyjść, zagrać, żeby nie była zablokowana czy to kosztami finansowymi, czy to kosztami jakby życiowymi, może przynieść nawet z jedną paczkę jedzenia dla psów czy bądź kotów i może wystartować po prostu w turnieju w kosza, ale też będą inne atrakcje i też inne jakby tam zawody.
A jaka jest, Patryk, twoja rola w tym projekcie? Czym ty się w dużej mierze będziesz tutaj zajmować?
Ja się zajmuję stricte sportem. Ja jestem sportowcem od podstawówki, więc po prostu Igor jest głową naszą, a ja zajmuję się bardziej organizacją właśnie takich eventów sportowych. No i właśnie jak teraz mamy ten Kick Off the Court, to jest Formuła 1 na 1. No i próbuję też zarazić ludzi, bo kiedyś było takie coś w Zielonej Górze, dawno temu, jak ja byłem jeszcze chyba w gimnazjum. Teraz już tego nie ma niestety i właśnie teraz próbujemy zarazić ludzi. I właśnie fajna to jest inicjatywa, że przychodzi się, nie płaci się za wejście, tylko przynosi coś do schroniska, jak Igor powiedział. No i tak samo ludzie inni, którzy nawet nie biorą w tym udziału, mogą przyjść, coś dołożyć do siebie. Tam będziemy mieć też zawody na deskorolce. Do tego tam jakieś właśnie grille, food trucki, więc naprawdę to zrobić z tego mały festyn i naprawdę moim zdaniem będzie fajna impreza.
Ktoś nas słucha, ktoś obejrzy naszą rozmowę i pewnie padnie pytanie, i to pytanie musi paść, gdzie was szukać, jak się zgłaszać? No bo jeżeli ktoś z wami chciałby działać, coś chciałby porobić, to teraz powiedz, Igor, jak właśnie się z wami kontaktować, jak to wygląda?
Najprostszy sposób to jest tak naprawdę nasz Instagram, gdzie Instagram żyje chyba najbardziej od Facebooka, gdyż większość młodych coraz bardziej przechodzi jednak na Instagram. Jest tam często, są numery kontaktowe. Jak ktoś napisze, to średnia czasu mojej odpowiedzi to jest do 10 minut, bo <laughs> cały czas sprawdzam ten telefon. I też często nawet się zgłosiła do nas jedna inicjatywa też, z którą no jeszcze nie będę zdradzał, bo tak myślę, że w ciągu tygodnia będzie już wszystko podpisane, to telefonicznie, to jest chwila, moment zadzwonić, ja zazwyczaj zawsze od początku od razu odbieram od każdego.
A macie jakąś swoją siedzibę, jakieś swoje miejsce, gdzie być może się też spotykacie na takich właśnie spotkaniach może i stowarzyszenia organizacyjnych, żeby też właśnie jakieś takie, powiedzmy, robić sobie zebrania otwarte i spotkania?
Jeśli chodzi o zebrania aktualnie, jakie przeprowadzamy, no to mieliśmy z tego względu, no, że jesteśmy dość młodą inicjatywą, no to
No 3 miesiące dopiero raczkujecie, nawet jeszcze nie raczkujecie.
ale szybko się rozwijamy.
Ale szybko się rozwijacie.
Nie, to jeszcze teoretycznie swojej siedziby z tego względu nie mamy. No, mieliśmy ostatnio spotkanie we wtorek, nawet wrzucaliśmy z tego zdjęcia. To mieliśmy akurat w klubie Balu, bo to jest naszego kolegi, który z nami pracuje, jako takie większe miejsce, ale myślę, że po tym wydarzeniu teraz w sobotę będziemy też robili ogłoszenia o osoby, które są chętne w ogóle, żeby z nami współpracować, oraz zrobimy takie spotkanie otwarte dla osób, które by w ogóle chciały zacząć albo mają swój tylko pomysł, żeby coś zrobić, a my możemy pomóc im go urealnić.
To teraz patrzcie w kamerę i przekażcie młodym mieszkańcom Zielonej Góry, czy studentom, czy licealistom, czy może też tym, którzy są w tej ostatniej klasie podstawówki, że można z wami działać.
Pamiętajcie, możecie wszystko, nie ma limitów, niebo nie jest limitem, wpadajcie do nas, nawet jak nie będziecie chcieli z nami pracować, pomożemy wam, żeby wasze plany się spełniły.
A my czekamy na wasze inicjatywy, o których też będziemy chcieli z przyjemnością mówić na antenie Radia Index. Patryk Maćkowiak i Igor Sołtys, Fundacja Rise. Taki projekt działa w Zielonej Górze. Młodzi dla sportu, kultury i pomocy w Zielonej Górze. Warto wokół nich się kręcić, bo mają ciekawe pomysły. Panowie, dziękuję za spotkanie
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
i trzymamy za was kciuki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wzajemnie dzięki.
Gość na 96 FM.